Dobra. Dzisiaj nagrywamy kolejny blok na ulicy Budowlanych 18b. Z powodu ten chłopaka to może nagrywam więcej bloków niż spodziewałem. Ale zobaczymy, jak to ułoży filmowy. Okej. Jedziemy sobie w ogóle na 10. piętro. Mówił Raczkowski z tym chłopaka. Rok produkcji 2017. Myślę, że jest awaria windy Raczkowski. O kurde. Mogę utknąć. Może się zablokować winda Raczkowski. To chęć czaszka. Uwaga. 9. i 10. Okej. Nikogo nie ma. Ale idziemy na parter. Posłałem nakład wiele bloków z budowlanych. Może uda się dzisiaj windpole zaliczyć, ponieważ jeszcze ten nakład zauważyłem zepsute drzwi na piętrze numer 10. Okej, wyświetlacz. Tak wygląda wyświetlacz windy Raczkowski. Numer fabryczny. Okej. Więc mogę... Na szczęście była nie trzecie, drugie, pierwsze. Jest jedyna opcja, że tam było otwarte, bo opisywałem kodu PIN takiego kodu. Idziemy do następnej klatki akurat. Jesteśmy na ulicy Budowlanych 18T. Tam jest... O, jeden na parter. Nie można nawet wciskać przyciska. Uwaga, ktoś będzie wychodził. O, okej. Jedziemy na 10. Jesteśmy teraz na klatce 11T. Potem możemy nakład 11C. Mówiłem, że dzisiaj będzie dzień windowy. Tą klatkę mieliśmy akurat cały miesiąc, ale skoro okazało się, o byle żeby nie miał braku pamięci. Witam Raczkowski, znów z 2011 roku. Pozdrawiam wszystkich. To ja. Okej. 10. Okej.
Zamykamy. Jako czasem to nie wiem, wątpię, że na klatce na ulicy Budowlanych 20 będą słępy osiedlowe. Dobra. Zauważyłem, że w niektórych klatkach ocena się to musimy poczekać, jak ktoś wyjdzie. Dźwig osobowy. Jako czasem to idzie nakłamy budowlanych 4 i 6. Trochę mamy daleko do tych bloków. Okej.
A dziś to jest tak?
Okej. O kurde. To idziemy do następnej klatki. Dobra. Jesteśmy teraz na klatce 18F. Budowlanych 18F. Zapraszamy. Budowlanych 18F. Rok produkcji 2017. Winda Raczkowski. Raczkowski. Potem jeszcze pójdziemy na budowlanych 20. Nie wiem, czy będą słępy osiedlowe, ale tak w ogóle już nagrywa. Oby nie pojawił się problem. Dobra. Tam jest drzwi, ale nie wiem, czy teraz aktualnie dziewiąte. Zobaczcie na wyświetlacz. Na klatce budowlanych 18 F w Głogowie. Piąte, czwarte, trzecie, drugie, pierwsze i parter. Jezus, idziemy do kolejnej klatki. Akurat. Potem wracam. Budowlane 18F. Jesteśmy teraz na budowlanych 18C. Klatka C. Teraz.
Mało klatek zostało nam. O kurde. Oby nie utknął w tej windzie. O nie. Ta winda czaska. Chcemy utknąć. Kurde. Możemy utknąć w tej windzie. Wtedy to musimy przerwać nagrywanie i zrobić taką konserwatora, niestety. Ósme, dziewiąte i dziesiąte. Dobra, następnie nie utknęliśmy. To teraz jedziemy na C. Patrzcie. Jeszcze zostały nam dwie klatki. 18E i 18G. Żeby zaliczyć Mierzowic. Hej, hej, właśnie. Zobaczymy, jakie są windy na budowlanych 20, 20, A, 25, 23. Jakie są. Dzisiaj na... A tam z przodu, tam na 18 i 18A to już nagrywałem. Żeby to zobaczyć. Okej, idziemy teraz do klatki 18E lub 18G. Okej. Chcę powiedzieć, że zabawy windy. Ale nie. Po publicznie przecież, ale... Okej. To wychodzi. Kurde. Dobra, jedziemy na dziesiąte. Właśnie to ja. Jesteśmy teraz na klatce 18E. Udało się wejść znów. Jeszcze na jak udało się, to jeszcze budowlana 20, ale na końcu. I tutaj akurat na roku produkcji 2016. Tutaj są windy Raczkowski czasem z 2017, czasem z 2016. W tym przypadku jest 2016. I uwaga. Dobra, jak... Uwaga. Dobra. Otwieramy te drzwi. Jedziemy na parter. Może. Następne windy, jak uda się wszystkie kroki nakład, to będzie winda Squid na ulicy Poczdamskiej 4,4a. Zobaczymy. Teraz się uda wejść. Na Poczdamską 7 to wtedy musi... A potem już nagrywałem tam.
Ale nie myślę, że w to wkładam na YouTube. Kiedyś jak nakładam już wszystkie windy oficjalnie, to może później jak jestem rzuciłem na YouTube, ale dobra. Idziemy teraz na ulicę Budowlanych 18G. Dobra, nakładam teraz Budowlanych 18G. To jest ostatni blok z tej listy. Ogólnie mój. Dobra. A potem idziemy na Budowlanych 20. To jest właśnie dzień windowy, ponieważ ja mam dzień chłopaka. O kurde, trochę mi trzaska właśnie na ten element. O, w tym takim przypadku 2016 rok. Nie wiem, jakie są windy na ulicy Budowlanych 20, ponieważ jak zobaczyłem filmik u Krystiana, to zobaczyłem, że tam jest węp, ale pewnie wymienili już. Zobaczymy, jaka jest tam, zobaczymy, jaka jest winda. Skład to nie. Okej. To chyba wchodzi. Nie, myślałem. Dobra. Nie wiem, czy zamykam, czy nie. Okej. Jeszcze. Mam nadzieję, że będą windy windpol jeszcze. Dwa windy as. Na budowlany 4 są dwie windy, na budowlany 6 to są też dwie windy. Ten pokój prawie utknąłem w windzie. Widzieliście to? Prawie utknąłem. Ale dobra, nieważne. Prawie. Dobra, żyjemy. Żyjemy byle co. Idziemy do kolejnej klatki. Budowlanych 20. Dobra, słuchajcie. Kolejna winda Raczkowski. Ale dobra, przepraszam. Okej. Okej.
Do widzenia.
Co się stało? Okej. Jedziemy kolejną windą Raczkowski. Taka drewniana, ale rok modernizacji 2017. Mamy taki jakby stały wskazywacz. Zauważyłem, że chyba był dźwięk z windy windpol.
Dobra, jedziemy na Bałtyk. Nie ma co na to czekać. To jest znów 1000 kilogramowa. Takiej windy Raczkowski nie spodziewałem się. Takiej drewnianej. Jakby to zamiast budowlanych 20 nakładamy 20A tutaj. To jest ulica Budowlanych 20A. Jest mało klatek. Tutaj o połowę mniej niż budowlanych typów 18. Ale chociaż jeden windą Raczkowski. Dźwig osobowy. Mówiłem, że są zmodernizowane. Kiedyś tu był winda Słęp, a teraz jej nie ma. Okej, idziemy do kolejnej klatki. 13. Dobra. Dobra, jedziemy. Jedziemy kolejną windą Raczkowski. Ulica Budowlanych 20B. O Boże. Przepraszam, przepraszam. Okej. Idziemy na dziesiątą. O Boże. Sam sobie szybko wejść do windy. Okej. Myślałem sobie, ktoś jest w ogóle w windzie. Kurde, bał to mi. Pytanko, czy jedzie. Ciekawe, czy ta taktyka działa. Uwaga, jedzie winda, czy... Uwaga. Nie. Dobra, trzeba mocniej przycisnąć. O, jedziemy teraz na pałdę. Chciałem powiedzieć, że ten przycisk serio nie działa i by pojechaliby na pieszo, ale jest i trzeba przytrzymać mocniej. Przycisk, a nacisnąć przytrzymać coś około 5 sekund. O ile będzie reszta godziny operatora. Oby nie... Uwaga, o nie, było mocniej cięcie, chyba. Żyjemy, żyjemy, żyjemy. Idziemy do kolejnej klatki. Budowlane 2 i 3 lub 20.
Bo później cię nie wpuszczę, bo wyjdę tam gdzieś, dobrze? Zaraz sobie pojedziesz, chodź.
Okej.
I co to mnie zabrało windę?
Nie wiem. Czemu. Dobra.
Jedzie.
Jedzie na dół.
Mhm. No już. Ja sobie nacisnę na piąte i tobie na dziesiąte, żebyś na dziesiąte pojechał, tak?
Tak.
Ja na piąte, a ty na dziesiąte. Ja wysiądę wcześniej, a ty później. Tu się robi, żeby się zamknęło szybciej.
Tak, wiem.
Tak? A ja dopiero się nauczyłam. Taki gamoń ze mnie. No, ja na piątym wysiądę i winda potem się zamknie i pojedziecie do góry, tak?
Tak.
Dobra.
A tak w ogóle dzisiaj nagrywam.
A potem dasz na zero i zjedziesz na dół.
Okej.
Okej. Dobra, to trzymaj się, Bartek.
Pa.
Pa, pa. No i poczekaj, zaraz pojedziesz sobie.
Jedziemy w ogóle na dziesiąte. To ósma. Jedziemy na dziesiąte, wracamy na Bałtyk. Jesteśmy jakby to na ulicy Budowlanych 20. Już prawie koniec ulicy Budowlanych 20. Długi, długi odcinek na to będzie. Czy ktoś tam jest odpocząć? Okej, nie. O, po prostu musi mieć pecha. Idziemy się na Budowlanych 23. Dzisiaj jakby z powodu dzień chłopaka nagrałem dużo wind. A jak normalnie to jest dzień, to dwie lub jedną windę. Jak w ogóle. No. Taki drewniany. Idziemy do klatki 23. Może spróbuję pisać kod, ale zobaczymy, czy ten kod działa. Dobra.
Ale z dwójką też nikt nie wybrał, to teraz po kolei nacisnęłam. Bardzo przepraszam, bo oglądałem tam inny. A myślałam, że może macie domofon po prostu, myślałam, zepsuty, bo bardzo dźwięk, ale dźwięk tutaj jest taki sam, cichutki bardziej niż w tamtych klatkach.
Okej. Okej.
No, coś macie tu zepsute, po prostu słyszę. Młody facet, żeby jechali dzisiaj Dzień Chłopaka i sobie wybrał taką przyjemność.
Ok.
To słuchajcie, jedziemy właśnie kolejną windą Raczkowski na ulicy Budowlanych 23. Ten kod i tak nie działa. Ten. Tylko może w Warszawie, czy gdzieś tak. Tam. Potem idziemy na Budowlane 4, a potem 6. To będą dwa windy aż. Już. Z powodu dzień chłopaka powitam się, nagrywam windy. Ej, czekajcie. Dziesiąte i może ja tu no, już nie ma. A pamiętajcie, że jest tylko do dziesiątego piętra. A dziesiąte piętro nie może się jak do góry. Jezus to ostatnie piętro. Jak na kasce budowlanych. Zobacz, na pewno jeszcze jest 10 piętro, zobacz. Jest, zobaczymy na parter. I potem idziemy na ulicę Budowlane 4. Czyli faktycznie słępy były wymieniane. To kiedyś tutaj w tym miejscu był słęp. Na przykład na ulicy Wrocławska 1018a w Legnicy. Może też spotkać tu słępa. I teraz idziemy na ulicę Budowlanych 4. Zapraszamy. Było otwarte. Na szczęście. Jest mało szansa. Jedziemy teraz dwoma windami. Zapraszamy. Winda to będzie windpol. Zobaczcie. Jedziemy tą windą. Jedziemy teraz windą windpol na ulicy Budowlanych 4. Przypomnijmy się, że są dwie windy. Taka malutka. Może trochę krzepić. Zobaczcie. Wyświetlać. Ta winda niech pojedzie na parter, a my siądziemy do drugiej. O. Winda windpol. Windpolek to jest. Nie ma informacji. Siódme, czwarte, ósme, myślę, że utknęliśmy. Dziewiąte i dziesiąte. To po prostu nie tak, ale... I teraz jedziemy drugą windą.
Okej. Może też musimy zobaczyć tu widoki. Tego chwilę i niech lewa już przyjedzie. To jest... O, jest. Plan na ósmym. Czekajcie. Okej. Wracamy drugą windą. Jestem teraz w takiej windzie. Windpol. To jest. Zobaczcie. Jesteśmy w windzie Windpol. Chyba te światła nie działają tutaj. Nie wiem, czy w ogóle było światło. Co to było? Co to jest? Widzieliście, co to było? Zobaczcie. Rozmowa. Co to? Co to? Zobaczcie. Okej. Uciekamy z tej windy. O. Więc tak wygląda budowlany 4. Idziemy do ostatniego bloku na ulicy Budowlanych 6. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy teraz w Budowlanych 6. Ale niestety musimy nakładać. O, mamy informację o windpolu. Dźwig osobowy udźwig 450 kg lub 6 osób. Numer w aptece, rok modelu 4, 24 i numer F. A dobra, już nie. Jedziemy windą Windpol. Kolejna winda Windpol. Niestety musimy nakładać też mamy telefonem, bo u mnie już prawie już ładowany jest telefon. Budowlany 6. No. Niech ta winda pojedzie na autem. Okej. Teraz... Oby... Dobra, możemy... Nawet mamy otwarte. Tutaj są widoki z budowlanych 6. Tutaj mamy widoki. Ta winda przyjechała. Nie dobra. Ale widzimy tutaj stąd kursową odcinka. Ta lewa żeby przyjechała, nie prawa.
O, nie, boję się. No i dobra. No i do gdzieś jedzie. Jedzie. Chyba przyjeżdża zabawa. Co się dzieje? Dobra. Ej. Lewa, please. Uwaga. Jaka winda przyjedzie? Jest, lewa. Jest. Winda, windpol. I jedziemy na parter. Okej. Przedwczoraj jak powiedział nagrywam w Legnicy. Dzisiaj nagrywam w Głogowie. Moje domyślne miasto. I to już niestety już ostatnia winda. Ponieważ... A następny odcinek już ogłoszenia będziecie mieć w opisie. Powiem wam w opisie ogłoszenia wind. Tak będziemy nagrywać. Ale wiemy, że najbliżej to będzie Poczdamska 4,4a. Akurat też, że będzie jakieś święto w tym dniu, to więc słuchajcie, to już było tyle windy i możemy wyjść tym pierwszym wejściem. Jak... O. To tak otwiera.
Już?
Dobra.
Bartek sobie nagra windę, a my idziemy tędy.
Dobra. Dzisiaj nagrywam windem. Nie wiem. Okej. Idziemy na -1. Dobra, słuchajcie. I tam w ogóle windą dźwig szpitalny osobowy. Chyba to jest niemałkowa winda. Ta. Słuchajcie. Chyba to jest niemałkowa winda. Słuchajcie. Dzisiaj jedziemy windą niemałkową. Okej. Dobra. I wracamy na parter. I zamykamy drzwi. Okej. Więc wracamy na parter. Dzisiaj jedziemy niemałkową windą. Okej. Bardziej w okulis. No i to ta winda jest niemałkowa.